Dawno, dawno temu, w małym miasteczku nad morzem mieszkał chłopiec o imieniu Mikołaj. Był bardzo pogodny i zawsze chciał pomagać innym. Gdy dorósł, odziedziczył po rodzicach skarb, nie złoto ani srebro, ale wielkie serce pełne dobroci. Mikołaj każdego dnia obserwował ludzi wokół. Widział dzieci, które nie miały zabawek, rodziny, którym brakowało jedzenia i staruszków, którzy czuli się samotni. Postanowił coś z tym zrobić. Pewnego zimowego wieczoru zapakował do worka kilka własnych rzeczy. Drewniane zabawki, ciepłe szaliki i słodkie pierniki. Cichutko, pod osłoną nocy, zostawił prezenty pod drzwiami tych, którzy ich najbardziej potrzebowali. Kiedy rano ludzie zobaczyli niespodzianki, ich twarze rozjaśniły się jak świąteczne lampki. Ale nikt nie wiedział, od kogo pochodzą prezenty, bo Mikołaj zawsze znikał, zanim ktokolwiek go zauważył. Z czasem robił to każdego roku, a jego worek jakimś cudem nigdy się nie kończył, jakby dobro, które dawał, wracało do niego jeszcze większe. Wkrótce ludzie zaczęli szeptać, to musi być ktoś wyjątkowy. To prawdziwy przyjaciel dzieci, to chyba święty Mikołaj. I od tamtej pory, każdego grudnia, Mikołaj zakłada czerwony płaszcz, wsiada do sanek i rusza w świat, żeby przypominać wszystkim, że radość i dobroć są największym prezentem. I tak narodziła się legenda świętego Mikołaja. Święty Mikołaj Gwiazdki.